Po latach wielkiej posuchy i przełykania kolejnych gorzkich pigułek klęski, Polacy doczekali się wreszcie wielkiej formy swojego najlepszego skoczka. Małysz podbił serca milionów, w kilka tygodni stając się idolem całej Polski. Wkrótce Małyszomania opanowała również rynek gier. Zaczęło się od kultowych Deluxe Ski Jump dwa i chociaż nikt nie był w stanie podważyć ich grywalności, to z grafiką i realizmem było już różnie. I tutaj właśnie wkracza Axel Springer ze swoim polskim wydaniem R T L Ski Springen dwa tysiące jeden o dumnej nazwie Skoki narciarskie dwa tysiące jeden Polski zwycięzca z trójwymiarową grafiką, zawodami wzorowanymi na fisowskich i Małyszem na okładce, a wszystko to za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nadeszła więc pora, by namieszać trochę w skokach narciarskich na przełomie tysiącleci. Do akcji wkraczają dwaj nowi bohaterowie. Dwójka obiecujących juniorów, młody gniewny Polak Zdzisław Kręcina oraz Teksańczyk z krwi i kości Roy Jełop. Jak rozwinie się ich talent? Czy przerwą dominację złowieszczego Adama Małyszy? A może jak wielu śmiałków przed nimi utkną w bagnie przeciętności, stając się jedynie tłem dla herosów tego sportu? Przekonajmy się. Kolejna kariera, skoki narciarskie dwa tysiące jeden, polski zwycięzca.
Burn the city down, set my heart into the ground. Who knocked me around and treat me like a clown.
Willingen to już ostatni wiraż sezonu. Zdzisław Kręcina zaliczył bardzo udane występy w U S A i Japonii. Nieco słabiej prezentuje się Roy Jełop, któremu najwyraźniej bardziej służą europejskie skocznie. W pierwszej serii oboje oddali bardzo dobre skoki, Kręcina był ósmy, a Jełop trzynasty. Niestety w finale nerwy puściły i spóźnione skoki kosztowały zarówno jednego, jak i drugiego kilka pozycji w końcowej klasyfikacji. W rewanżowym konkursie widać było ogromny niedosyt i wolę walki. Błysnął zwłaszcza Roy Jełop, który wskoczył na pozycję wicelidera. Niestety w drugiej serii znów brakło koncentracji, ostatecznie Amerykanin spadł na ósme miejsce, dając się wyprzedzić Kręcinie, który skończył konkurs o dwie pozycje wyżej.
Stand me and I oh. Oh, baby, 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 I don't think you understand me and I oh. Oh, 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 it all gets tangled up. My knees get weak and my heart gets stuck without you. I can't feel the way I should. Barely standing up.
Lahti nie było łaskawe dla Jełopa, który po upadku w kwalifikacjach mógł zapomnieć o punktach.
I can't
Tymczasem Kręcina nie tracił rozpędu i po pierwszej serii znów był w pierwszej dziesiątce.
I should. The way I should. The way I should.
W finale dał z siebie wszystko, ale brakło nieco techniki i ostatecznie musiał zadowolić się trzynastym miejscem.
The way I should.
The way I
Drugi konkurs okazał się pechowy dla obu skoczków. Kręcina odpadł w kwalifikacjach, a Jełop był ledwie dwudziesty piąty. Na trzy konkursy przed końcem Polak jest osiemnasty, a Amerykanin dziewiętnasty w klasyfikacji generalnej. Te ostatnie trzy konkursy mogą jeszcze jednak coś zmienić. W Falun Kręcina zaliczył doskonałą pierwszą serię, po której był trzeci. Jednak niepewny drugi skok zepchnął go kilkanaście miejsc w dół. Jełop skończył konkurs na szesnastej pozycji. W przedostatnim konkursie Polak zupełnie się pogubił. Za to przyzwoicie skakał Jełop, kończąc konkurs na jedenastym miejscu.
Baby, I don't think you understand me at all. Oh, baby, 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 I don't
Przed ostatnim konkursem w sezonie Amerykanin był siedemnasty, a Polak dwudziesty w klasyfikacji generalnej. Niestety mimo świetnych kwalifikacji Jełop nie ustał skoku w drugiej serii i zamknął sobie drogę do pierwszej dziesiątki. Ostatecznie ta porażka kosztowała go jedno oczko w klasyfikacji generalnej. Zdzisław Kręcina utrzymał dwudzieste miejsce, wykonując tym samym swój plan minimum.
I can't feel the way I should. Barely standing up. My knees get weak and my heart gets stuck without you. I can't feel the way I should.
Puchar Świata z ogromną przewagą wygrał Adam Małysz. Młodzi skoczkowie pokazali potencjał, ale na wielkie triumfy muszą jeszcze poczekać przynajmniej rok.